A no witam, piękny niedzielny poranek, słoneczko świeci, a ja Wam dzisiaj pokażę kolejny sposób na to, jak zasiedlić po raz pierwszy swój świeżutki ul Mini Plus. Co będziemy potrzebować? Słuchajcie, będziemy potrzebowali rodzinę. Ta rodzina jest na jednym korpusie gniazdowym. Najlepiej, żeby to była, wiecie, taka rodzina, że nadstawkę to trzeba było dać już przedwczoraj. Taka, która tak naprawdę kipi, można powiedzieć, na tym jednym korpusie. Jest jej za ciasno, taka będzie najlepsza. Oczywiście nasz Mini Plus bez dennicy. Korpus, powałko podkarmiaczka, daszek. Podkurzacz, na w razie czego, fajeczka, atraktor w postaci syropu cukrowego i dwie rzeczy, słuchajcie, najważniejsze chyba. Pierwsza z nich to krata odgrodowa. W zależności oczywiście jaki macie ul, tak? Ja mam akurat wielkopolski ul, więc krata wielkopolska. I do tego, słuchajcie, folia powałkowa. Taka folia powałkowa z wyciętą dziurą po środku. Może być folia taka ogrodowa, na tunele, cokolwiek, tak? Żeby zamknąć tutaj obrys. No i będziemy potrzebowali jeszcze, nie wspomniałem, jeden korpus gniazdowy jako dystans. Pierwsze, co musimy zrobić, słuchajcie, to musimy znaleźć matkę. Także nie, nie będę wam, nie będę wam tutaj kręcił, jak ramka po ramce wyciągam i szukam matki, po prostu magia kina. Nie mamy matki? I mamy matkę. Matka zamknięta na chwileczkę i teraz słuchajcie, co robimy? Na ul kładziemy kratę odgrodową, tak? Tak, żeby pszczoły mogły przechodzić do matki, a matka, żeby nie mogła zejść. Na to kładziemy tę folię troszkę, żeby odgrodzić. I teraz tak, na to wszystko, słuchajcie, kładziemy nasz ulik Mini Plus. O, tak to stoi. Ta folia była nam po to, żeby pszczoły nam tutaj bokami nie wyłaziły dookoła tego ulika. Nie? Ulik otwieramy. Ramki. Ja akurat mam jakieś takie ramki już używane z zeszłego sezonu i słuchajcie, jeżeli tak zasiedlamy, to taka uwaga, muszą być ramki z pełną węzą. Część pszczelarzy używa takiego paska tutaj tylko u góry, to jest oczywiście prawidłowe, ale nie przy takim zasiedlaniu, bo przy takim zasiedlaniu, jeżeli będziecie mieli tylko paski z węzą, to pszczoły bardzo często zawalą Wam po prostu te ramki czerwiem trutowym. A nam nie o to chodzi. I teraz tak, zobaczcie.
Tu po środku jest wycięte na tej folii powłokowej, więc pszczoły tutaj w środku ula przez tą kratę mogą przechodzić tutaj do środka, tak? Zamykamy. Bierzemy matkę no, i matkę wypuszczamy sobie tutaj delikatnie na rameczki. O, ona będzie sobie tutaj chodziła. Na to dajemy powałko podkarmiaczkę. Do powałku podkarmiaczki, słuchajcie, lejemy atraktor w postaci syropu cukrowego. jeden do jeden może być. Jest dzień, możemy go lać w dzień, bo ten ulik będzie zamknięty tak naprawdę w dwóch warstwach. Teraz tu przyjdzie daszek, a na to przyjdzie jeszcze korpus i daszek jakby rodzimego ula, więc ten zapach syropu cukrowego się nie, nie będzie jakby, no, nie będzie wyczuwalny dla pszczół, nie będzie rabunków. I teraz tak, słuchajcie, to zamykamy i chwila. I chwila, bo oczywiście przygotowałem się do filmu niekompletnie. Zapomniałem wziąć dystansu. Korpus dystansowy przyniesiony. Stawiamy go tutaj i na to leci daszek normalnie. I teraz tak, co my tutaj mamy? Mamy matkę zamkniętą w mini plusie tu w środku. Pszczoły oczywiście z dołu przyjdą do matki, żeby matka tutaj sama nie siedziała, tak? Mają tam wyjście. Tutaj z boku nie będą przechodziły, bo nie będą miały możliwości przechodzić, bo jest ta folia właśnie. Po to była ta folia, żeby one tu w tej przestrzeni nie chodziły. Pójdą do matki tutaj. Jest syropek cukrowy, co dodatkowo je skusi. Nie inwert, tylko właśnie syrop cukrowy, żeby poczuły, żeby chciały wejść do góry. I zaczną zagospodarowywać te rameczki. Odbudują, matka zaczerwi. I teraz tak, jeżeli matka zaczerwi ten mini plus tutaj, to słuchajcie, można matkę wziąć i spuścić po prostu na dół, wrzucić na dolny korpus. Ona nie musi w tym uliku siedzieć, wystarczy tylko, że nam go zaczerwi. Wrzucamy ją na dół, ulik możemy zostawić, pszczoły z dołu będą się tym czerwiem zajmować. Możemy sobie, jeżeli mamy taką możliwość, możemy sobie zanotować mniej więcej, kiedy rameczki zostały odbudowane, kiedy zostały zaczerwione. Będziecie widzieć po jajkach, larwach mniej więcej w jakim stanie są, tak? Prosto będzie obliczyć, kiedy się będzie ten czerw wygryzał i na przykład na dzień, dwa dni przed wygryzaniem się tego czerwiu bierzecie taki ulik i odkładacie gdzieś obok. Możemy, jeżeli jest, będzie na tym samym pasieczysku, to możemy oczywiście jeszcze na dwa trzy dni zamknąć w ciemnym pomieszczeniu, zimnym, chłodnym, tak, żeby później już nie wracały nam do ula.
tego, natomiast będą siedziały i będą się zajmowały czerwiem. Czerw wygryzający się, młoda pszczoła już zostanie w tym uliku. Jeżeli będzie ładnie zaczerwiony, na przykład cały, tak, sześć rameczek, no to możecie zrobić tak, że możecie podzielić po dwie rameczki, dwie rameczki z czerwiem, albo jedną pokarmową, jedną z czerwiem wziąć do mini plusa innego i znowu ramkę z pokarmową, ramkę z czerwiem, będą też wianuszki do innego i tak naprawdę macie tutaj sześć rameczek, czyli możecie zrobić trzy. Jeżeli wzięlibyście sporo jeszcze pszczoły, strzepali na przykład z tego ula, to tak naprawdę jeżeli czerw będzie na każdej ramce, to z takiego jednego zasiedlonego ulika możecie zrobić sześć, bo wystarczy, że weźmiecie po jednej rameczce takiej z czerwiem zasklepionym, po jednej rameczce powiedzmy strzepiecie jeszcze, możecie z dołu strzepać też samą pszczołę, żeby było dużo pszczoły i tyle. Na trzy cztery dni do zimnego, piwnica, garaż, cokolwiek, co jest chłodne, zimne, ciemne i ten. I wystawiacie z powrotem na pasieczysko i nie ma problemu. I tak można zasiedlić bardzo szybko. Jeżeli jest dobra, silna rodzina, słuchajcie, to tak naprawdę takie sześć rameczek mini plusa ona odbuduje w moment, matka to w mig zaczerwia i tak naprawdę kilka dni i mamy sytuację załatwioną. No i co? Do zobaczenia w kolejnym filmie, jak zasiedlać mini plusy.